Biegniemy szybko, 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 Lila, dawaj!
Tak, bardzo liczy się czas, ale i jakość, czyli proszę Państwa to, żeby nie strącać. O, pięknie. <clears throat> No, w asyście mamy. Proszę bardzo. I do następnej przeszkody. Zachęcamy rodziców do przygotowania się na przyszły rok. Proszę Państwa, mamy nadzieję, że biorących dzieci w konkursie Hobby Horse będzie w przyszłym roku dużo więcej.
Kaszmir. <laughs> Dobra, to uwaga. 3, 4, start!
Konik, na koniku musimy jechać, nie możemy obok konika jechać, bo to jest bardzo ważne. Super. I tu widzimy innego konika, to jest prawdopodobnie klacz.
To jest kaszmir.
Też taka. Co to jest?
Kaszmir.
Kaszmir. Nie, to znowu, to nie, to jest ogier. O, kaszmir jest ogierem, proszę Państwa, nie tak łatwo na ogierach.
Pasem.
Ojej, no pięknie, też tutaj maść taka nietypowa, widzimy kary, ale siwa grzywa.
O, było blisko.
Agnieszko, to jest klacz, czy to co to jest, czy wałach?
To jest klacz Bianka.
A, klacz Bianka, no to proszę bardzo, mamy, tak jak mieliśmy na gonitwie tutaj przed chwilą i kawalkadzie, mamy różne rasy i różne maści koni, różne płcie. Także pięknie i do mety i brawa!
I szybciutko do mety.
Świetny czy siwek, ale piękne. Ale popatrzmy, jakie zaangażowanie. Brawo, proszę Państwa! No przecież tak, w takim tempie ciekawe, czy utrzyma tempo do końca, przechodzi do galopu. Prawie, że proszę Państwa, no pięknie, wszystkie przeszkody w galopie pokonywane. Przeszkoda numer 6, ostatnia i pozostanie ostatnia prosta. I zobaczymy, jaki czas będzie. Przepięknie, na razie bez punktów karnych. Brawa!
Pięknie.
Śmiało! Nie patrz za siebie, patrz do przodu, patrz do przodu dalej, dalej, do czwórki.
Tutaj, tutaj, Julka, tu!
No, nie tam, o tak, tak. No i zakończyła, dziękujemy bardzo, brawa, brawa.
Brawo, to była ostatnia zawodniczka w niższym konkursie. Dawaj, Zośka!
Pięknie. Wysoko nogi.
Tutaj też widzimy inną technikę, bardzo duże zaangażowanie, a inne prowadzenie konia. Oj, troszkę za szybko chciała zawodniczka pokonać tą chyba. Czy to jest kasztan? To jest kasztan.
Kasztan. Uwaga, 3, 4, start.
Na pięknym kasztanie. W przyszłym roku przygotujemy quiz dla widzów wszystkich ze znajomości pewnych terminologii związanych z końmi i zobaczymy, jak to wyjdzie. Przygotujemy nagrody i zrobimy taki quizik, nie? Nie dokończyłem, proszę Państwa, nasze instruktorki, które Państwo możecie tutaj widzieć, chociaż to nie wszystkie. Na co dzień biorą udział w zawodach, profesjonalnie skaczą, także są zawodniczkami, doskonale znają naukę jazdy od podszewki, wiedzą, jak uczyć, dlatego zachęcam Państwa do korzystania z